Zaczynamy drugi tydzień przygotowań z królem. Jeszcze raz mam ciebie tylko w głowie. Nie zamierzam iść. Wraca nasz kadrowicz, co będzie go bolało?
No, Przemek dobrze mówi, a i powtórzę to, co powiedział, że będzie to dwójka.
Igorze? Co będzie bolało naszego...
Pachwinka i tam łękotka.
A pachwinka jeszcze.
<laughs> Co będzie naszego...
Biodro go będzie boleć, zobaczycie, prawe biodro.
Plecy.
Czy boi się coś po kadrze?
Dwa kolana, dwójka, plecy nie bolą. Nie ma już nóżki?
Ej młody, tam piłeczki ci zostały jeszcze. Tu piłka ci została. Gdzie? My ziomeczki jesteśmy.
Jak mówił wybitny polski piłkarz ręczny, dobry zawodnik nie zmienia.
I bardzo dobry trener, Mariusz Razik. Dobry zawodnik nie zmienia. Zaczęliśmy poprzedni tydzień pad thaiem, także ten też musimy.
Dzień dobry. Potrzebuję, mam pytanko do was. Jak rozwiązać kontrakt w trybie natychmiastowym?
To idzie na YouTubie, człowieku.
No i co?
To się nie wytnie.
Gdzie jest najlepsze jedzenie w Mielcu?
Rukola Miac. Musimy przynajmniej raz dziennie robić.
Nienawidzę go.
Stabilnie.
Nienawidzę W całych mistrzostwach polska reprezentacja straciła 32 bramki z koła.
bardzo, bardzo.
Ile?
32 bramki z koła. Tutaj właśnie oglądamy polską reprezentację.
Jak się bramkarze prezentują na treningach?
Bardzo dobrze, najlepiej. Jest dobrze, ale ciężko. Jest dobrze, ale ciężka praca popłaca.
Jest forma?
Właśnie wbiliśmy 250 wyświetleń na YouTubie. Brawo dla Marcina. Super robota. Yeah.
Z tej okazji gdzie się wybraliśmy?
Do mojej ulubionej restauracji w Mielcu. Czujemy się tutaj jak we Włoszech. Piccolo Italia. Polecam.
Mamy tu debiutanta.
Debiutanta
mamy.
Wieczoru.
Super porcja, dziękuję.
Do vloga, my vlogi będziemy kręcić.
Tak?
Tak.
Va bene, prego.
Dziękuję.
Pa jak...
Szef robił.
Od czego zacząć?
Szef robił, dlatego jest taka porcja. Pizza do domu chyba będzie brana.
Patrz, ile wy tego jeszcze
Chyba będzie. Ale też. Widzisz to?
Jak się czujesz po bieganiu?
Chcesz, żebym cię po dzisiejszym treningu podsumował?
Ciężko pracuję, tylko na backstage'u.
No i co No i co zrobił?
Nie muszą wszyscy widzieć, jak ciężko pracuję w ciszy.
Widziałem, że się skakali chyba z jednej nogi na drugą.
Pamiętaj, robisz rzeczy, które robią bramkarze. Nam jest niepotrzebne bieganie, nam jest potrzebna dynamika, skok, moc i to budujemy.
Czy to jest w ogóle ważne, Dawid, że my gramy słabo w piłkę ręczną? Ważne, że biegamy. Moim zdaniem powinniśmy móc nagrywać rzeczy na hali, bo to, co my biegamy, to powinno być uwiecznione.
Ale to we Francji przecież wiesz. Słyszałem, że we Francji to się biegało to
To powinno być uwiecznione, bo ludzie by nam później nie uwierzyli.
No nie wiem, ci...
Widzowie, powiem wam, że 42 przyspieszenia z rana to nic przyjemnego, ale przynajmniej może kompocik mamusi uratować. Ciebie tu dawno nie było.
Mnie dawno?
No.
Byłem na pizzy.
A, bez kitu.
To niedawno.
To wczoraj wieczorem. <laughs>
Doktorek mi się wbił tu teraz i nie leciała mi krew.
Ale że zapitował Karolinki do tego.
I musiał mi się wbić drugi raz, w drugą rękę.
A łamasz?
Co?
A powiedziesz mu, że nie w szczepionkę?
Ja powiedziałem.
O mecz Polski ci chodzi, no zobaczyłem trzy akcje, w trzech akcjach były dwa błędy. Z jednej i z drugiej strony, także mecz jest na razie nerwowy, nerwowy.
No. Tu, o Jezu, właśnie. I to tak przy wyskakiwaniu.
Pokaż, pokaż fejda. Widzisz? Ale to jest fresh.
Widzisz to? Ale 1080 też.
Ja. Odebrany z Barbera.
Ale to powiedz...
A mnie ta kamera postarza, człowieku. Miki, zaraz ci zdjęcie pokażę, ten dramat mi wygląda.
Ale powiedz wszystkim, że jedziemy na imprezę firmową.
A, jedziemy na imprezę firmową. Już jestem głodny, jestem trochę zły, nie?
Ja też.
Już jestem głodny i trochę zły. Nie ma co ukrywać.
Zaraz poproszę o te truskawki pod kruszonką i się skończy.
Czekaj.
Nie jest to największy kawałek w moim życiu.
Igor. Gotowi do biegu. Start.
Fenomenalne.
I nic nie wiemy.
Nic nie wiemy, Marcin, dalej. Nie wiemy, która...
Wąchamy te perfumy i wąchamy, no i który jest Igor najlepszy?
Zakupy.
Zakupy jest, wszystko jest.
Robimy sobie zdjęcia w swoich ciuchach, nie? W ciężarni, ta lala.
Igor, no ile można pizzę jeść, nie?
No, teraz tutaj deserek fajny, przyjemny, kulturalny. 19 zł mi przelewasz, albo ten deserek kulturalny skończy się wpierdolem. Ale słodkie. To jest.
No taka jest Igor czekolada raczej.
Dramat.
No jest słodziutkie. Ale ja lubię słodkie rzeczy.
Dzisiejszej wygranej ci gratuluję. Ile zjadłeś kawałków?
17.
No.
O, ty! Ja mam pytanie do ciebie. Z kim ci najlepiej współpracuje drużyny? No wiadomo, że ze mną to nie, bo ja ci piłki...
Absolutnie, nie?
<laughs> Bo ja ci piłki nie podaję, ale z kim ci najlepiej współpracuje w drużynie? Z tym gościem. Z tym na telefonie.
Mikstura po siłowni musi być. Ale nie zdradzę wam, co to jest. To jest tajemnica.
Prezesie, możemy kupić Hansena? Mamy Hansena. Hansen w Mielcu.
Igor. Kończymy drugi tydzień przygotowań. 5 dni treningów, co byś powiedział?
No powiem troszkę tak o sobie. Niestety ominęły mnie trzy jednostki na hali, tak?
3 jednostki.
Tak, bo kostkę podkręciłem, ale ten tydzień był dużo lepszy, dużo lepszy. Już się oswoiliśmy z treningami. Fajna atmosfera, dobra pogoda, dobra praca.
O nie wieje na hali, wiesz?
Nie wieje na hali.